Mówiłem o napięciach, jakie na Śląsku się pojawiły w czasie oczekiwania na decyzję Rady Ambasadorów, na, te, na decyzję konferencji pokojowej y, toczącej się w Wersalu y, pod Paryżem, gdzie podpisywano w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku układ pokojowy. Ale zanim do tego doszło, te dążenia do tego, żeby skłonić konferencję pokojową, żeby najpierw przyznała Śląsk Polsce, czego zażądali alianci, czego zażądał Polski Komitet Narodowy z Romanem Dmowskim, który działał, jak wiemy, przy konferencji pokojowej w Paryżu, jak i Wojciech Korfanty w Reichstagu. Wojciech Korfanty był bardzo blisko z Romanem Dmowskim, współpracował i był w kontakcie, kilkakrotnie latał na spotkania z Romanem Dmowskim samolotem. Po prostu ta polityka była koordynowana i obaj dążyli do tego, żeby sprawa Śląska była załatwiona przy stole konferencji pokojowej. Natomiast Niemcy zrobili wszystko, co mogli, żeby odwrócić tę tendencję, ten pomysł. Początkowo wyglądało na to, że konferencja pokojowa przyzna Śląsk Polsce. Ale y, Anglicy obawiali się, zresztą no to tak, takie informacje dostawali od Niemców, że nie będą Niemcy w stanie spłacać reparacji wojennych, odszkodowań za wywołanie pierwszej wojny światowej, jeżeli nie będą mieli Śląska, bo Śląsk, bogactwa naturalne, węgiel, rudy, metali, także i przemysł przede wszystkim, przynosił duży dochód państwu niemieckiemu. Bez tego Śląska Niemcom byłoby zapewne trudniej spłacać te reparacje wojenne. I dlatego Anglicy, którzy przede wszystkim liczyli na pieniądze, stali się rzecznikami niemieckiej przynależności Śląska. Ale jak powiedziałem wcześniej, ostatecznie konferencja pokojowa nie podjęła takiej decyzji, tylko podjęła decyzję o tym, że będzie plebiscyt. Tego jeszcze nie wiedział Ignacy Paderewski, który był reprezentantem polskiego rządu w Paryżu, kiedy w czerwcu dowiedział się o tym, że na dwudziestego drugiego czerwca zaplanowano wybuch powstania na Śląsku. Wiadomo, po to się buduje konspirację, żeby prędzej czy później wystąpiła ona z bronią w ręku w otwartym powstaniu. I takie powstanie było zaplanowane na dwudziestego drugiego czerwca. Paderewski napisał depeszę: zaklinam was na wszystko, uczyńcie wszystko, co tylko możliwe, aby nie dopuścić do wybuchu powstania. No i to powstanie zostało odwołane.
Ale taka się zdarzyła historia akurat na Śląsku Opolskim. Do oddziału w Dziergowicach pod Koźlem nie dotarł rozkaz odwołujący powstanie i dwudziestego drugiego czerwca rankiem osiemdziesięcioosobowy oddział miejscowych rolników zebrał się, wydobył z ukrycia broń i ruszył zdobywać Koźle. Dopiero kiedy doszło do pierwszego starcia z niemieckim patrolem wojskowym, dotarł kurier, który odwołał powstanie i kazał im się zdemobilizować i zakonspirować ponownie. No jak wiemy, kiedy już dojdzie do jakiejś walki, to zakonspirować się ponownie nie jest tak łatwo. Dlatego część tych żołnierzy, którzy wzięli udział w tych walkach, w tym starciu, po prostu uciekła ze Śląska do Polski. Był to taki falstart, ale nie jedyny. Tutaj w Dziergowicach było osiemdziesięciu powstańców, a w okolicach Starego Olesna ósmego czerwca tego samego roku, tysiąc dziewięćset dziewiętnastego, również miał miejsce falstart, ale tutaj się zebrało aż trzystu spiskowców polskich, którzy byli przekonani, że miejscowa bojówka niemiecka w leśniczówce ma zgromadzoną broń. Opracowali bardzo fachowo plan tego lokalnego powstania, postanowili opanować cały powiat oleski, odcinając po pierwsze przewody telefoniczne, po drugie wysadzając mosty drogowe w okolicach Starego Olesna, tak żeby nie mogły przybyć jakieś posiłki wojsk niemieckich, żeby ten powiat oleski opanować. No, liczyli na to miejscowi powstańcy, że po pierwsze zdobędą broń na niemieckich bojówkach, którą wiedzieli, że oni gdzieś mają i byli przekonani, że w leśniczówce pod Starym Olesnem. Zdobyli tą leśniczówkę, ale tej broni nie znaleźli. Albo jej tam nie było, albo była bardzo dobrze ukryta. W każdym razie no, liczyli na to, że kiedy opanują powiat, wojsko polskie z, z Zaprosny przyjdzie i przyłączy ten powiat do Polski. Nic takiego nie nastąpiło, nie opanowali powiatu, nie mieli broni, a i wojsk-, wojsko polskie nie było o tym poinformowane. Doszło do szeregu procesów, aresztowano sześćdziesiąt osób, wiele osób uciekło do Polski przez granicę. Powstanie zostało znów stłumione w zarodku i praktycznie trzeba powiedzieć, że niemieckie władze bardzo łagodnie potraktowały tych spiskowców. Nie zapadły żadne wyroki śmierci. Po kilka miesięcy ciężkich robót, chyba najwyższy wyrok to był piętnaście lat więzienia dla przywódcy. No były to takie opolskie falstarty pierwszego powstania śląskiego. Przywykliśmy uważać, że na Opolszczyźnie nic się w tam, tym okresie nie działo, wręcz przeciwnie. Okazuje się, że to właśnie Opolszczyzna była tym miejscem, gdzie powstańcy, konspiratorzy polscy nie wytrzymywali, tylko już chcieli coś zrobić, żeby zmienić swój los. Cała Polska Organizacja Wojskowa Górnego Śląska pozostawała w konspiracji aż do sierpnia, kiedy wybuchło pierwsze powstanie śląskie, ale o tym opowiemy w następnym odcinku.